Konnichiwa w krypto, 26 września, godzina 19. Zaczynamy. Słuchajcie, jeżeli chodzi o rynek, zobaczcie, mamy 970 miliardów dolarów, jeżeli chodzi o market cap. Tak mniej więcej wygląda na ten moment sytuacja na rynku, więc oscylujemy może wokół minus 1% w ciągu całego dnia, jeżeli chodzi o projekty, aczkolwiek są jak zwykle jakieś wyjątki, które tutaj są i między innymi jednym z nich jest Lunsk lub Lunk lub Luna Classic, po prostu, żeby można było łatwiej to wyróżnić. Dlaczego? Dlatego, że między innymi mieliśmy decyzję związaną ze Binance, chodzi o zmianę decyzji, to już tak naprawdę chyba druga zmiana w tym kierunku. No i mamy mega, mega informacje związane z tym, co się dzieje na rynku, między innymi pozew dla Coinbase na 350 milionów dolarów. Więc zaczynajmy, jeżeli chodzi o informacje, przejdźmy sobie od samego początku. Tutaj, jeżeli chodzi o kwestię związaną z rynkiem, czyli z CryptoPotato, 50% wzrostu, ale to jest informacja sprzed 3 dni. Tutaj mamy Terra Luna Classic Plunges, czyli że notuje 13% spadek. Na tym jak Do Kwon, <laughs> tutaj <laughs> mamy informację, że jest to chyba czerwony bilet, coś w tym rodzaju z Interpolu za nim wysłany. Natomiast de facto to jest znowuż, zobaczcie, to niby z dzisiaj informacja, ale tak naprawdę mieliśmy już wzrost na właśnie Terra Luna ze względu na to, co zrobił Binance. I tu jest już właśnie ta zmiana, czyli mamy wzrost, dlatego że Binance powiedział, że będzie palił całkowicie wszystko to, co jest związane z obrotem, czyli tam chodzi o te 1,2%. Wszystko będzie wysyłało na ten oficjalny Luna Classic adres, jeżeli chodzi o palenie. To będzie powodowało, że Luna Classic po prostu będzie palona, czyli będzie jej mniej. Co za tym idzie, jak być może wiecie, część osób już się z tym kiedyś tam zapoznała. Mamy tak naprawdę taki dokument, który mówi o tym, w jaki sposób Luna Classic ma być naprawiona i jednym z tych właśnie elementów jest to, żeby było palone wszystkie transakcje, czy nie palone, tylko jakby opłata za transakcję, żeby była palona i to jest właśnie 1,2%. Natomiast druga informacja jest taka, <laughs> że chcą jakby uzdrowić ten system związany z UST, a w tym przypadku byłoby to USC albo C dokładniej, czyli USC. Czy tak będzie? No to się przekonamy, bo no to by był nie lada wyczyn, żeby podnieść to UST stare. Jeżeli chodzi o Helium, o którym ostatnio mówiłem, teraz mamy negatywną informację, mianowicie ten zarząd czy osoby odpowiedzialne za wejście tego projektu ogólnie w życie podobno mintowały sobie, nie mintowały, tylko minowały sobie, czyli wykupywały te tokeny właśnie Helium, czyli HNT za pomocą takich informacji, które tylko jakby oni wiedzieli i dzięki temu mogli lepiej i skuteczniej pobierać jakby te tokeny, otrzymywać te tokeny z sieci, którą stworzyli. Więc jestem ciekaw, jak to się rozwinie i czy to się przełoży jakoś negatywnie. Jak sprawdzałem, kiedy był opublikowany jakby ten artykuł, to w tym momencie cena HNT, czyli właśnie Helium, i tutaj sobie możemy zobaczyć, ona niewiele się zmieniła, gdzie generalnie jakby byłoby to coś istotnego, no to ta cena pewnie by nam właśnie w jakiś sposób zareagowała dużo mocniej, a tutaj widzicie, nawet mamy lekki wzrost. Czy w takim razie jest to istotny element dla tego projektu? Wydaje się, że nie. Jeżeli chodzi o Binance, Binance celuje w licencję w Japonii po tym, jak opuściła ją 4 lata temu. Jak Binance opuścił Japonię 4 lata temu. Binance generalnie, jak ktoś słucha CZ, to wie, że koncentrują się bardzo mocno na tym, żeby licencjonować się dosłownie w każdym <laughs> docelowo kraju. I teraz ten proces, który jakby rozpoczęli, on non-stop idzie właśnie w tym kierunku, żeby Binance uzyskał licencję. A tutaj, jak widzicie, właśnie Interpol, a jest czerwony notice, czyli takie, nie wiem, powiadomienie, list <laughs> nie kończy, coś w tym rodzaju, właśnie za Do Kwonem, który podobno miał być w swoim mieszkaniu w Singapurze, ale niestety go tam nie było. Więc Do Kwon, tak zwany MIA, czyli Missing in Action, <laughs> szukają go. No Security Token Delisting Plans for New Kraken Boss, czyli nowy CEO, który jest, jeżeli chodzi o Krakena, nie ma zamiaru w ogóle składać papierów do SEC-u, ani delistować żadnych tokenów, dlatego że uważa on, że oni nie handlują żadnym tokenem, który byłby papierem wartościowym, czyli innymi słowy security. Jeżeli chodzi o cenę związaną z procesorami, kartami graficznymi, to jak widzicie, ceny w Chinach są najniższe. Ceny, które można by było powiedzieć chyba co od 3-4 lat, które mocno rosły. No i tutaj widzimy, że od momentu merge'a ceny bardzo, bardzo mocno spadły, co pewnie ucieszy graczy, <laughs> bo będą mogli taniej kupować karty. No, bo Ethereum było największą siecią, która jakby wykorzystywała właśnie te karty do tego, żeby, no krótko mówiąc, wydobywać ETH. No i teraz, co w momencie, kiedy mieliśmy przejście na Proof of Stake, czyli the merge, no to nie są już one potrzebne. I tam gdzieś widziałem taką tabelkę, że chyba około 13 milionów kart w ogóle tych używanych będzie wchodziło na rynek, więc no jestem ciekaw, bo ceny mega mocno polecam. A teraz co to, uwaga, oznacza dla nas? Przy najniższych cenach historycznie, jeżeli, przepraszam, jest taka sytuacja, to wiemy też, że najniższe ceny też sugerują nam pewnego rodzaju bottoming lub zbliżenie się do bottomingu. Natomiast oznacza inną rzecz, że być może jeżeli ktoś będzie chciał kupić kartę do kopania czegoś innego, to może być to dobry moment. Druga rzecz, zobaczymy, jak się zachowają procesory, jeżeli chodzi o kwestię kopania samego bitcoina. Jaka jest cena? No to warto właśnie zobaczyć, dlatego że pamiętajcie, że najlepszym momentem właśnie do kupowania koparek, do kopania bitcoina jest wtedy, kiedy wydaje nam się, że jest to nieopłacalne, bo to nie trwa zbyt długo. No i dalej idziemy. Tether wchodzi na Polkadot. Polkadot można było zobaczyć, że Polkadot dzięki temu trochę dzisiaj wzrosła, więc zobaczmy sobie, jak to wygląda dokładnie. Zobaczcie, 5% w górę w ciągu ostatnich 24 godzin, a nawet można było powiedzieć pewnie, że trochę więcej, gdybyśmy wzięli na przykład poziom z 22 września. Natomiast dzisiaj 5% w górę na wiadomości, że Tether będzie na Polkadot. Dlaczego? Dlatego, że będziemy zapewne widzieć większą ilość transakcji na tej sieci, skoro będziemy mieć tam stablecoina, który jest no najistotniejszym w tej chwili jeszcze stablecoinem na rynku krypto. Jeżeli chodzi o prezesa CFO, przepraszam, nie prezesa, nie tylko CFO, czyli Chief Financial Officer, ustępuje on, a tutaj jeżeli chodzi o Kraken, czyli Jesse Powell, o czym ostatnio mówiliśmy, mam to jedno zdanie, cały artykuł jest zupełnie o czymś jakby innym, ale on tutaj jest napisane, że on teraz planuje sfokusować się na tym, żeby rozwijać produkt i być jakby tej całej gałęzi krypto takim adwokatem, czyli osobą, która mówi w imieniu świata krypto i na tym chce się w tej chwili koncentrować. Uważam, że to bardzo dobry pomysł. A dlaczego to bardzo dobry pomysł? Dlatego, że taka osoba, która jest w świecie krypto od tak długiego czasu, kiedy jest zawikłana jakby w te procesy związane z funkcjonowaniem poszczególnych spółek, czyli jak jest Chief Executive Officer, nie ma czasu na to, żeby móc zobaczyć jakby inne <laughs> elementy poza swoją firmą, chociaż te potrzeby tam są. I teraz, jeżeli mamy taką osobę, która ma tak obszerną wiedzę i ona zaczynała budować ten rynek, to może spokojnie właśnie taką osobą, takim adwokatem, reprezentantem całego rynku być, trochę jak Michael Saylor. Michael Saylor, oczywiście można by było powiedzieć, że on ma zupełnie inną intencję, no bo on patrzy pod kątem finansowym, natomiast Jesse Powell, jak wiemy, jest gościem, który przez cały czas ma też takie zdrowe podejście do rynku krypto. Trzy powody, dla których Bitcoin jest wyprzedany jak szalony <laughs> w tym momencie. Pierwszy to jest, że mamy Bitcoin hash rate hit all time high, czyli mamy największy hash rate, jeżeli chodzi o Bitcoina we wrześniu. Historycznie, co jest oczywiście bardzo dobrą informacją, nie spada, czyli na tym rynku nie spada, tylko jest to dokładane. Co to oznacza, że ludzie, którzy to, co przed chwilą powiedziałem, jeżeli chodzi o wykorzystanie tej ceny, to wykorzystują moim zdaniem to, że ceny są niskie i dokupują po prostu koparki, które generalnie pracują mniej więcej około 5 lat. Ok, żeby wam pokazać, jak to wygląda, no to zobaczcie, w tej chwili, jeżeli chodzi o Koparki ASICa, to jak widzicie, no tutaj nie mamy na razie bitcoina. Mamy tutaj Kadenę, czy mamy na przykład tutaj Litecoina, którego możemy sobie wykopać. No Kadena wychodzi najlepiej. Bitcoin jest dopiero, no mamy tutaj, to jest ten 140 terahaszy, który my mamy i teraz jak sobie popatrzymy na tą Kadenę, to Kadena no, wygląda fajnie, bo zobaczcie, jaki jest skok i przepaść pomiędzy jednym a drugim, czyli pierwszą a drugą nawet pozycją. Ale Kadena, jak sobie klikniemy tutaj na tej stronie, daje nam profitu 23 tysiące dolarów w tym momencie rocznie. Biorąc pod uwagę, że mamy cenę prądu 0,2 centa, co w przypadku dawałoby nam około 90 groszy za kilowatogodzinę. Więc przeliczyłem to mniej więcej na to, co w tej chwili jest w Polsce. Jeżeli to spadnie, no na przykład gdyby to spadło do 0,15, czyli 0,15 centa razy 4, dolar był 4,90, to daje nam 0,73, czyli 73 grosze. Tutaj mam jeszcze chyba jedną stronę. Tak, tutaj jest właśnie strona Bitmaina, ale tutaj mają, o, tu jest. To jest ta koparka właśnie Antminer S19 XP, 3010 watów, 140 terahaszy. No i tutaj właśnie jak sobie to wpisujemy wszystko i cenę prądu dajemy 90 groszy. Nie wiem, jak to wygląda w kwestiach w tej chwili w domach, jak macie, jeżeli chodzi o opłatę. Natomiast mówię o takich firmowych, powiedzmy, rachunkach, to to zdecydowanie jest około 90 czy nawet złotówki minimum w tej chwili, co daje, zobaczcie, 4 dolary dziennie straty. Oczywiście przy tak niskiej cenie bitcoina, jaki jest wtedy, teraz, kiedy cena pójdzie do góry, to też będzie to profit. Cena bitka, kiedy spada, to również ceny koparek powinny spadać w czasie. Więc może to nie być najlepszy moment, może jeszcze chwilkę warto poczekać. Natomiast jeżeli ktoś chciałby tymi koparkami ogrzewać sobie mieszkanie, myślę, że wtedy część tych pieniędzy, które musi przeznaczyć na prąd, za prąd, na to, żeby ta koparka działała, mu się z czasem zwróci, więc jeżeli możesz połączyć dwie rzeczy naraz, no to wtedy jest to super rozwiązanie. To popatrzmy tutaj. Co robią ludzie, którzy kupują <laughs> bitcoina? Czyli może co robią ludzie w tym momencie na tej niskiej tutaj cenie? Zobaczcie, jak adresów powyżej jednego bitcoina ostatnio urosła. Popatrzmy sobie, czy historycznie mieliśmy coś takiego. 2018 rok, który myślę, że większość ludzi pamięta, no bo tutaj to już niektórzy mówią o dinozaurach, tak, w tym etapie. Natomiast tutaj to są te momenty, w których bardzo dużo ludzi przyszło w ogóle do rynku krypto, czyli ten 2017 rok. Zobaczcie, że tutaj ilość bitcoina jakby powyżej jednego spadała, gdzie on był oczywiście dosyć tani, no bo w stosunku do tego, gdzie mamy w tej chwili cenę, to było około 3000 dolarów. Natomiast ilość tego bitcoina, no to jest systematycznie tego jednego bitcoina nam rosła.
Ale rosła nam jakby powiedzmy normalnie, a tutaj widzimy, że mamy ten wystrzał dużo większy, a też mamy wyższą cenę. To jest jedna rzecz. Tutaj w tym momencie też widać, że ta cena, kiedy tutaj spadła, tak, to też mieliśmy wzrost ilości bitcoina. Tu jak mieliśmy ten spadek, czyli kapitulację, to ludzie się pozbywali bitcoina i dopiero ten wzrost był gdzieś później. Jak popatrzymy sobie jeszcze wcześniej gdzieś na jakieś spadki, w tym miejscu też było widać, że jakby to systematycznie po prostu rosło, ale ewidentnie ten taki rozjazd, który mamy w tej chwili, no jest znaczący, dlatego że jeden bitcoin to jest w tej chwili 20 tysięcy dolarów i to jest ten poziom, który mieliśmy w 2017 roku, co jest dosyć istotne. No i zobaczcie, że ilość tych bitcoinów, adresów, gdzie mamy jednego bitcoina, przez cały czas nam rośnie. I to dosyć jakby mocno, intensywnie w takim momencie. Więc widać, że małe portfele ładnie akumulują, natomiast duże portfele powyżej 1000 bitcoinów, jak tutaj zobaczycie, no one się jakby wyzbywały bitcoina, tak? Czyli ci duzi gracze, oni pozbywali się w tym momencie bitcoina. Teraz pytanie jest, czy te adresy powyżej 1000 bitcoinów też na przykład nie uległy zmianie. I tutaj sobie zobaczymy, w zmianie w takim znaczeniu, że na przykład nie były dzielone czy coś w tym rodzaju, ale jak sobie zobaczymy adresy powyżej 100 bitcoinów, to zobaczcie, de facto tutaj nic nam się nie zmienia. Czyli nie widać, żeby te adresy się w jakikolwiek sposób znacząco zmniejszały lub zwiększały. One się utrzymują jakby konstans. I nie mieliśmy też takiej <laughs> historycznie takiego momentu, żeby te adresy powyżej 100 bitcoinów się w taki sposób utrzymywały jak tutaj. Czyli widać, że też ludzie hodlują. Więcej pewnie na temat tych danych on-chain przekażę dzisiaj właśnie patronom. Trader mówi o tym, że na rynku technologicznym będziemy mieć kolejny spadek i ten spadek będzie aż do poziomu 50% od ATH. I tutaj bardzo fajnie jest to już właśnie pokazane, czyli 16 600 jako ten poziom na Nasdaq, ale na setce, czyli na 100 największych, 16 600 i poziom wskazany tutaj jest 8250, czyli to jest gdzieś około chyba dwudziestu kilku procent od tego momentu, w którym my w tej chwili jesteśmy. No i mówi, że Bitcoin też poleci przez to w dół. O ile tutaj wskazuje mniej więcej właśnie poziom 14 tysięcy dolarów. No i czy tak faktycznie będzie, zobaczymy. Natomiast pamiętajcie, że Bitcoin w tej chwili nie jest oderwany od tego rynku głównego. No i niestety ten rynek główny faktycznie widać, że w jakiś sposób wpływa na Bitcoina, czy w ogóle na rynek kryptowalut. No i tutaj właśnie ten pozew na Coinbase 350 milionów dolarów za to, że używają technologii jednej z firm, która się nazywa Veritaseum Capital. Nie jest tutaj dokładnie opisane, co to jest za tą, którą oni wykorzystali.
Natomiast oni powinni byli być świadomi tego patentu, bo on był tam opublikowany tego i tego dnia i że oni używają i że przez to od nich odniosili oczywiście korzyści, a to firma nic z tego tytułu nie dostała. No i 350 milionów dolarów pozew poszedł w kierunku Coinbase. I teraz, jeżeli sobie popatrzymy, to jest tam kolejna informacja związana z Coinbase'em. Jeżeli chodzi o kwestię wpływu jakby na cenę, to ostatnio była taka informacja związana z BlackRockiem. No i tutaj możemy sobie podejrzeć na FTX-ie, jak wygląda ten syntetyk związany właśnie z Coinbase'em. To są 5 minutówki tego, więc to zmienimy na 4 godziny przynajmniej. No i widzimy, jak tutaj cena poszła w górę lekko. To jest ona zgaszona. Mamy 63 dolary. No i zobaczcie, te 63 dolary to wygląda, jak w tej chwili byłby poziom taki wsparcia dla Coinbase'a. Jeżeli ktoś myśli o Coinbase'ie, to myślę, że warto się też nad tym zastanowić, pochylić, czy Coinbase'a jako giełdę czy warto trzymać na swoim portfelu. To oczywiście też możemy zobaczyć, czy ta cena dokładnie koreluje z prawdziwą ceną akcji, tak, bo tamten jest syntetyk, tu mamy 62, tam były 63 dolary, więc widzimy, że jest mała różnica, jeżeli chodzi o to. No i tutaj widzimy, co się dzisiaj też dzieje na rynku. Dolar w górę 4,95, wow, czyli już prawie 5 zł. Zobaczcie, jak odjechał mocno od euro. No i tym samym ropa w dół, złoto w dół, ale bitcoin w górę, to jest akurat ciekawe, jeżeli chodzi o ten poziom tutaj, więc zobaczymy, co wydarzy się dalej, jeżeli chodzi o notowania poszczególnych asetów. Na razie widzimy, że te wszystkie poziomy poza dolarem lecą, poza dolarem i bitcoinem, to naprawdę jest aż dziwne. A tutaj mamy artykuł, w którym jest napisane trzy powody, dla którego USDC stablecoin spadł poniżej market cap USDC spadł poniżej 50 miliardów dolarów. Jednym z nich jest oczywiście to, że mieliśmy sytuację związaną z Tornado Cash. Druga jest to, że Binance powiedział, że będzie wszystkie USDC zamieniał na BUSD, więc mamy jakby odejście od tego USDC, przez to USDC market cap troszeczkę spadł. Tutaj widzimy, no i tutaj USDT jakby lekko się podniósł. No i jak to będzie wyglądało dalej? Pewnie jak widzimy, że USDT weszło też na Polkadot, to pewnie jeszcze tutaj ten market cap USDT może się zwiększyć. No a jak wiecie, USDC jakby z mojej perspektywy nie jest bardzo w tej chwili pożądane na rynku zdecentralizowanych <laughs> finansów, dlatego że można zablokować USDC w kontrakcie, wasze adresy i tak dalej, więc część ludzi będzie z tego odchodziło. Dzisiaj, bo to jest wczoraj, mamy Atom 2.0. Już dzisiaj widzieliśmy Mars Protocol 2.0, który został wywieszony w Cosmoversie, więc zobaczymy, co na tym Atomie 2.0 upgrade'zie będzie się działo, więc jak pewnie te informacje przyjdą, to jutro, pojutrze dostaniecie je w kolejnym wideo. Tu właśnie mamy Introducing Mars version 2.0 i trzeba uważać, bo widziałem prawdopodobnie skamerską wersję <laughs> tokena, który dzisiaj już podskoczył 100% w górę, <laughs> więc myślę, że to może być scam, natomiast nie widziałem jeszcze strony Mars Protocol 2.0. Ale tutaj możecie sobie o niej właśnie poczytać i zobaczyć. Ludzie, którzy byli na Lunie, to pewnie będą wiedzieć, o co chodzi, jeżeli chodzi o Mars Protocol, więc lecimy dalej do kolejnej informacji. Tutaj mamy Tornado Cash Code is back on GitHub, czyli generalnie nie można, czyli nielegalne jest używanie. Tutaj zobaczcie, those clarification specified that although Tornado Cash transactions are prohibited, czyli nie wolno mieć transakcji na Tornado Cash, ale interagowanie z open source'owym kodem jako takim nie jest nielegalne, <laughs> więc można dalej ten Tornado Cash do siebie ściągać. To jest troszeczkę tak jak z tym Uniswapem, że Uniswap ze swojej strony ściągnął, ale kod dalej umożliwiał jakby funkcjonowanie w tle, tylko pamiętajcie, że wszystko, co najprawdopodobniej będzie powiązane z tym protokołem, będzie blokowane, więc no to trzeba będzie uważać, ale być może jakieś inne za chwilkę rozwiązanie się znajdzie, bo jak wiecie, nie można zablokować wszystkiego, co ustawodawcy by chcieli. Zawsze znajdzie się jakaś furtka i to jest w tym bardzo fajne. Jestem ciekaw waszego zdania. Naukowcy ze Stanford proponują odwracalne transakcje na Ethereum. Czy chcielibyście, żeby wasza transakcja, która poszła gdzieś, żebyście mieli możliwość jej zawrócenia? No i wiecie od razu, na jakich zasadach miałoby to być. Bo to, co jest na łańcuchu, czyli na blockchainie, główną zasadą jest, że nie ma powrotu, że jak już wysłałeś, nie masz do tego dostępu. No i oczywiście wiadomo, że za chwilkę ktoś powie tak, ale przecież można się pomylić i w ogóle i tak dalej. Okej, ale jeżeli będziemy mieć uproszczone wersje, sprawdzane wersje związane z adresami, że będziemy wiedzieć, będziemy na przykład mieli jakieś karty ID powiązane z tymi numerami kont czy coś w tym rodzaju, to tak naprawdę nie pomylimy się. I teraz pytanie jest, po co mieć odwracalne transakcje? Bo entropia jest, no, nie spowoduje, że pasta wejdzie do tubki z powrotem, tak? To najważniejsza rzecz, jak pasta wyszła, <laughs> to już nie wsadzisz jej z powrotem. I to samo miało być tą zaletą związaną z blockchainem. Jak już coś poszło, to poszło. I tyle. Więc pytanie jest do was, jak wy patrzycie na to, jakie wy widzicie elementy związane z tą odwracalnością transakcji na Ethereum. Oczywiście jak będzie na Ethereum, to za chwilę będzie Mowa o innych sieciach, natomiast pytanie jest do Was, jak Wy to postrzegacie. No i to, co właśnie wcześniej mówiłem, Polkadot rośnie na wieść o Tetherze, wybicie staje się prawdopodobne i ten tutaj spadający klin, jest szansa na to, że będziemy mieć wybicie. Jak dobrze pamiętam, chyba już to pokazywałem nawet na początku, Polkadot poszła do góry w okolicach 5%, tak, czyli tam było wcześniej około 5%. Zobaczymy, co będzie dalej, jeżeli chodzi o Polkadot, bo to też zależy od narracji, czyli kontekstu całego rynku. Tyle na dzisiaj, trzymajcie się, cześć.